Ogólnie uwielbiam grać we wszystkie gry, ale specjalne miejsce w moim sercu zawsze miały trudne, rozbudowane survivale. A Vintage Story jest właśnie trudnym, rozbudowanym survivalem. Dodatkowo grafika, która wygląda jak Minecraft na jakichś wypasionych shaderach. Co myślisz, że za bardzo chwalę tą gierkę? Nic bardziej mylnego, ta gra jest po prostu niesamowita. Przekonaj się sam, oglądając ten odcinek do końca. W końcu zacząłem ogarniać totalne podstawy tej gry. Zapraszam cię na kolejny odcinek stu dni Vintage Story. Dnia drugiego nie obudziłem się z głową w chmurach, a z głową w dircie. Przez to, że postawiłem łóżko w tunelu w wysokości jednej kratki, moja postać się zbugowała. Ale to nic, od razu chociaż mogłem wyskoczyć na zewnątrz. A musiałem koniecznie, ponieważ moja postać powoli zaczynała umierać z głodu. Z jedzeniem byłem na bakier, ponieważ zamiast skupić się na szukaniu jedzenia, po prostu skupiałem się na przejściu samouczka. Zrobiłem sobie też kolejny koszyk, bo powoli zaczynało brakować mi miejsca. Jako że serio przymierałem głodem, to rozglądałem się wszędzie w poszukiwaniu jakiegokolwiek jedzenia. Trzymałem dzidę w pogotowiu, żeby w razie W upolować sobie jakiegoś zwierzaka. Na szczęście zauważyłem lisa, którego zacząłem od razu gonić. Jeszcze w tamtym momencie chyba nie wiedziałem, że można rzucać dzidą. Po krótkim pościgu i po zdecydowanie jednostronnej walce, w końcu udało mi się zabić lisa i go oprawić. Zebrałem z niego mięso i od razu odpaliłem ognisko. Totalnie na ostatnią chwilę, bo serio zaczynałem umierać z głodu. H P zaczęło mi spadać. Zjadłem sobie pieczoną dziczyznę i ruszyłem dalej w drogę. Napiszcie mi w komentarzu, czy od ogniska mogą podpalić się okoliczne trawy. Idąc dalej nie mogłem się oprzeć i podziwiałem widoki. Feeling tej gry jest naprawdę przyjemny. Szedłem dalej w kierunku wielkiej wody i zauważyłem, że znowu zaczyna mi brakować miejsca. Więc zrobiłem sobie ostatni już czwarty koszyczek. Przechodziłem obok jeziora i zauważyłem w nim rybę. Od razu wskoczyłem do wody i po chyba pięciu nietrafionych uderzeniach w końcu udało mi się ją zabić. I chyba znalazłem sposób na wiecznie doskwierający mi głód. A mianowicie korzenie pałki wodnej. Więc rozpocząłem zbieranie korzeni pałki wodnej na szeroką skalę. Chciałem sobie nazbierać tego tyle, żeby mieć jedzenia na kilka dni. Podczas mojej dwudniowej przygody w tej gierce na tą roślinę natrafiałem praktycznie non-stop. Więc chyba na początek mojej przygody będzie to najłatwiejszy sposób na zaspokojenie głodu. Tam gdzie pałki wodne, tam woda, a tam gdzie woda, tam ryby, więc wokół tych pałek wodnych również pływały sobie rybki, które, które sobie zabijałem przy okazji. Podczas zbierania pożywienia rozpaliłem sobie ognisko. Chciałem, żeby to co zebrane już się przygotowało, więc wrzuciłem wszystko na ruszt i poszedłem dalej zbierać. Koniecznie potrzebowałem też więcej opału, więc wdrapałem się na okoliczną górkę, na której rosło drzewo i zobaczyłem coś niesamowitego. Zobaczcie tylko, jak w tej dolinie osadziła się mgła. Od razu po ścięciu drzewa wspiąłem się wyżej, a z góry wyglądało to jeszcze bardziej niesamowicie.
W tamtym momencie zacząłem się zastanawiać, co dalej, więc odpaliłem podręcznik przetrwania i zacząłem czytać. A w nim jasno było napisane, że w następnej kolejności powinienem znaleźć glinę. Nie miałem zielonego pojęcia, gdzie mogę ją znaleźć, więc po prostu, po prostu ruszyłem dalej w drogę. Mglista dolina, bo tak nazwę to miejsce, nie miało końca. Co było fajne, jak się patrzyło z góry, ale podczas poruszania stanowiło lekki problem. Idąc dalej się nieźle zdziwiłem. Zabiłem sobie kurę i myślałem, że kogut, który stał obok, ucieka. Ale nagle wybiegł z krzaka i zaczął mnie atakować. W tamtej chwili przypomniałem sobie, że przecież zostawiłem ognisko, na którym piekły się korzenie pałki wodnej. Zabrałem te upieczone i nieupieczone i postanowiłem, że następną partię upiekę sobie już w bazie. A bazę zamierzałem zbudować tam, gdzie znajdę glinę. A tu kolejny popis mojego zapominalstwa. Zapomniałem wziąć łóżko z mojego ostatniego tunelu, w którym spędziłem noc. Skapnąłem się dopiero w momencie, gdy zrobiło się ciemno. Możecie mi napisać w komentarzu, czy potwory respią się w nocy. I czy jeśli się respią, to czy są jakieś mega niebezpieczne. Szukając najlepszego miejsca, w którym chciałem się wkopać, natrafiłem na jakąś małą osadę. Okazało się, że to są handlarze. I co było fajne, nie tak jak w Minecrafcie, zachowywali się jak normalni ludzie. Można było z nimi pogadać i przekazali kilka ciekawych informacji na temat tego świata. Kolega handlarz Onyx, bo tak się nazywał, opowiedział mi coś o zębatkach. To jest taka waluta w tej grze. Można je znaleźć w jakichś opuszczonych lokacjach czy tam tunelach. Ciekawa rzecz, na pewno kiedyś się zabawimy w jakiś handel. Ale na razie tylko zaznaczyłem sobie ich na mapie. I postanowiłem bez pytania skorzystać z ich ogniska. I jeszcze jedno, internauci, pytanie do was. Czy deszcz gasi ognisko? Gdy uprawiałem kuchenne rewolucje z moimi korzeniami z pałki wodnej, nagle jakiś kasztan rzucił we mnie kamieniem. Wyglądał jak jakiś kamienny golem, a ja miałem podstawową dzidę, więc schowałem się do chatki handlarza. Zauważyłem, że on zaczął uciekać, więc po prostu kliknąłem na łóżko i poszedłem spać. Liczyłem na to, że tu nie przyjdzie i mnie nie zabije w nocy. I o dziwo się udało. Przespałem noc i obudziłem się rano. Moim oczom ukazała się ta dziwna, straszna anomalia. To chyba z tego ten potworek wyszedł. Handlarze, tak jak ja, bezpiecznie przetrwali noc, ale niestety kasztan dalej był w pobliżu. Jako że nie chciałem wyjść na mięczaka przy moich nowych kolegach, postanowiłem, że typa załatwię. Moje umiejętności posługiwania się dzidą okazały się na tyle wysokie, że bezproblemowo udało mi się gościa powalić. Liczyłem na to, że jeśli go oskuruję, to znajdę coś ciekawego. Niestety, ale był totalnie pusty.
Rozejrzałem się jeszcze po osadzie handlarzy, ale nie chciałem w nic ingerować, bo się bałem, że jeszcze się na mnie obrażą. Deszcz chyba gasi ognisko, ale dalej nie jestem pewny. Jako że przyniosłem sobie kolację do komputera, to podczas jedzenia postanowiłem sobie poczytać podręcznik przetrwania. Dowiedziałem się dużo na temat konserwowania żywności. Poczytałem też o tym, jak kraftować ceramikę. Czy wspominałem już, że crafting w tej grze jest niesamowity? Ogólnie, tak jak zamierzałem, udało mi się dotrzeć do wielkiej wody. Zacząłem się jeszcze dokładniej rozglądać za gliną. Nigdy jej nie znalazłem, więc nie miałem pojęcia, jak tak naprawdę wygląda. Ale to, co wygląda, to ta gierka. Zobaczcie tylko na tą górę. Przecież to jest coś niesamowitego i to jezioro jeszcze przed tym. Aż musiałem zrobić screena i wrzuciłem na mojego Discorda, na którego was serdecznie zapraszam, link jest w opisie. Szczęście się do mnie uśmiechło i w tej pięknej lokalizacji udało mi się znaleźć glinę. Zacząłem ją kopać, ale gdy spojrzałem jeszcze raz na górę, oczami wyobraźni zobaczyłem tam wielki zamek. Muszę coś takiego kiedyś w tej gierce zbudować. Patrząc na to, jak nie ogarniam tej gierki i jak powoli tutaj w ogóle idzie progres, budowa zamku pewnie będzie za jakieś sto dni. Nie wiedziałem, ile tej gliny zebrać, więc po prostu zebrałem stack i oznaczyłem ją na mapie. Będę miał ją blisko, bo postanowiłem zrobić sobie tymczasową bazę gdzieś u podnóży tej góry. Znalazłem najdogodniejsze miejsce i zacząłem kopać. Tak jak mówię, to będzie baza tymczasowa, w której po prostu rozwinę skrzydła. A w późniejszym etapie gry zajmę się konstrukcjami, które są bardziej ambitne. Wkopałem się w głąb góry tak bardzo jak mogłem. Jeśli chciałbym dalej, to bym musiał skraftować kilof. A do kilofa jeszcze długa droga. Porobiłem sobie ściany i przygotowałem teren w okolicy. Przy okazji, żeby ta lepianka z dirtu nabrała trochę klasy, postanowiłem, że wejście obuduję trochę drewnem. Niestety, ale na wykończenie zabrakło mi jednej kłody, więc na finalny efekt będzie trzeba trochę poczekać. Napisz w komentarzu, jak oceniasz moją tymczasową bazę. Oczywiście musiałem sobie załatwić jakieś drzwi, więc będzie to dirt, który będę sobie po prostu rozwalał. Pierwsze co zrobiłem po wejściu do bazy, to oczywiście odpaliłem ognisko i wrzuciłem resztę korzeni na ruszt. Jako że miałem jeszcze kilka godzin do totalnej nocy, postanowiłem rozejrzeć się po okolicy. Zebrałem trochę grzybów i żurawiny. I gdy świat spowiła ciemność, zestresowałem się i jak najszybciej pobiegłem do mojej bazy. I nie pozostało mi nic innego, jak po prostu położyć się spać. Dzień następny, widzowie. Dzień czwarty.
Wykopałem się z jamy jak jakiś kret i przywitała mnie piękna pogoda. Trzeba było jakoś pchnąć tą grę dalej, więc zająłem się ceramiką. Pierwsze co zrobiłem to tygiel, w którym będę mógł topić metale, które jak zgaduję będę mógł przelewać do forem, które też można było zrobić z gliny. Żeby wypalić gliniane naczynie, wpierw musiałem przygotować piec jamowy, czyli wykopać kratkę jeden na jeden, zasypać to sianem, patykami i na to drewno opałowe, którego niestety nie miałem. Mój zapas kłód zużyłem na jakże stylowe wejście. A więc czekała mnie mini wyprawa do lasu. Przed wyprawą zauważyłem, że w ekwipunku zdecydowanie za dużo mam itemów. Jako że jeszcze nie wiedziałem, że można tworzyć z pałek wodnych skrzynie, postanowiłem, że zrobię sobie coś a la magazyn pod gołym niebem. A więc ruszyłem w stronę lasu. Po drodze do lasu znalazłem jakąś jaskinię. Panowały w niej totalne ciemności, ale na szczęście miałem pochodnie. Schodziłem na dół, powiem wam, troszeczkę zestresowany. Obawiałem się, że jakiś potwór jaskiniowy zaraz mi wyskoczy na twarz. Ale okazało się, że to był tylko ślepy zaułek. I tutaj wydarzyła się nieprzyjemna sytuacja. Dostałem jakieś powiadomienie i zminimalizowałem grę. Dobrze, że jak najszybciej wróciłem do gry, bo jakiś potwór się na mnie sfokusował. Dwa strzały i nie miałem już połowy życia. Wiedziałem, że jak najszybciej będę musiał się sfokusować na tym, żeby zrobić jakąkolwiek zbroję. Te potwory biją naprawdę duży damage. Udało mi się dotrzeć do lasu i zebrałem ponad dwa staki drewna. Z nudów, gdy ścinałem drewno, przeglądałem sobie interfejs mojej postaci. Jest coś takiego tutaj jak temperatura ciała. Pytanie do was, czy tutaj można mieć gorączkę, czy coś takiego, czy to po prostu jest wskaźnik, czy naszej postaci jest zimno, czy ciepło. Natrafiłem na dojrzałą rzepę. Poczułem się jak na farmie Lobarta. Pozdro dla kumatych. Żeby znowu się nie obudzić w sytuacji kryzysowej, bez totalnie zapasu jedzenia, postanowiłem zebrać jeszcze więcej korzeni pałki wodnej. A, i natrafiłem na jedną ciekawą rzecz, czyli małże. Nie wiedziałem, po co one są, ale jako że miałem bazę niedaleko, to postanowiłem zbierać wszystko, co wpadnie mi w ręce. A nuż się przyda. Małże w ogóle były różnego rodzaju, różnego koloru. Ciekawe, czy kolor małży ma znaczenie. Obok małży znalazłem jeszcze więcej miedzi. Stwierdziłem, że doedukuję się bardziej na jej temat. I poczytam coś o tym w podręczniku przetrwania. Wróciłem do mojej bazy i rozpaliłem piec jamowy. Po czym stwierdziłem, że ulepię sobie więcej ceramiki. Jako że jest problem z jedzeniem, wylepiłem sobie garnek do gotowania. Oraz miskę.
Zobaczyłem, że można kowadło ulepić i, i zacząłem to lepić i się okazało, że to jest forma na kowadło, a nie kowadło. Co by miało sens, bo jak niby miałoby wytrzymać ceramiczne kowadło. Tak czy siak ulepiłem to już do końca i przeszedłem do wylepienia sobie formy na kilof. Zacząłem zbierać trawę, żeby starczyło mi do wypalenia tych glinianych rzeczy, ale głód szybko zagonił mnie do mojej bazy. Pozostało w tym dniu tylko się porządnie najeść i pójść spać. Ogólnie w tamtym momencie czułem się jak jakiś turkuć podjadek. Siedziałem sobie zakopany w ziemi i jadłem korzenie. Szczerze, czego więcej do szczęścia potrzeba? No może jakby tam w kącie jakieś biurko z komputerem postawić, dostęp do internetu i mógłbym siedzieć w tej grocie już do końca świata. No ale niestety z piwnicy też trzeba czasem wyjść. Na szczęście w tym dniu pogoda dopisywała. Czekał mnie kolejny pracowity dzień. Pierwsze co zrobiłem, to dokończyłem moją formę na kilof. Oczywiście wiem, zanim cokolwiek zacznę działać tutaj z wytapianiem tej miedzi. Potrzebuję znaleźć jej naprawdę dużo, co pewnie będzie ciężkim wyzwaniem. Dlatego na jutrzejszy dzień mam zaplanowaną epicką podróż, w której zamierzam znaleźć dużo miedzi oraz jeszcze więcej nasion do mojego przyszłego ogrodu. Udało mi się dokończyć piece jamowe. Odpaliłem je i jedna rzecz wokół mojej bazy sprawiała mi wielki dyskomfort. A mianowicie ta pierdzielona anomalia. Pojawiło się to dziadostwo wokół mojej bazy. Postanowiłem więc zbadać, o co z tym chodzi i zastanowić się może nad sposobem na usunięcie tego gówna. Niestety, ale uderzanie dzidą nic temu nie robiło. Damage'a też to nie zadawało. Ale po wejściu do środka było to, co właśnie widzicie. Szczerze, w tamtym momencie przeszły mnie ciary. Wyglądało to trochę jak jakiś teleport do Netheru w Minecrafcie. Napiszcie mi w komentarzu, czy można się teleportować za pomocą tego do jakiegoś innego wymiaru. Odpaliłem podręcznik przetrwania i postanowiłem sobie trochę o tym poczytać. Dowiedziałem się, że mam takie coś jak stabilność temporalną. No i że te anomalie boją się światła. Więc postanowiłem skraftować pochodnie. Wrzuciłem ją do ogniska, żeby się zapaliła. I w międzyczasie postanowiłem poeksplorować trochę dno jeziora, które było obok. Wydawało się totalnie puste, ale na szczęście pływało tam trochę rybek. I kolejne pytanie do was, już chyba pięćdziesiąte czwarte. Czy ryby w tej gierce się respią? Albo rozmnażają? I czy nie będzie tak, jeśli wybiję wszystkie ryby w jeziorze, to one całkowicie znikną z danego akwenu? Wyszedłem z wody i postanowiłem w końcu zająć się tą pierdzieloną anomalią. Postawiłem pod nią pochodnie, ale ona nie zniknęła, więc podsadziłem pochodnie dirtem, żeby jak najbliżej znajdowały się wyrwy, no i nic to nie dało. Miałem nadzieję chociaż, że zatrzyma to resp potworów.
Zapytasz, co zamierzałem robić dalej? Zamierzałem zadbać o pożywienie. Postanowiłem zebrać jeszcze więcej korzeni i pałek wodnych, zabrać okoliczne krzaki żurawiny i posadzić je w ten sposób, co właśnie widzicie na ekranie. A, i odkryłem jedną fajną rzecz. Postanowiłem poczytać trochę więcej o tych pałkach wodnych, których miałem mnóstwo. I okazało się, że można z nich robić takie prowizoryczne skrzynie. Nieźle to ogarnie ten syf, który miałem wokół bazy. Skraftowałem jedną i okazało się, że w środku jest nawet sporo miejsca. Będę musiał sobie w przyszłości zrobić jakiś osobny magazyn. Tak czy siak wróciłem do mojego ogrodnictwa. Posadziłem krzaki żurawiny, wykraftowałem sobie motykę, a do wsiania miałem tylko dwa nasiona rzepy. Po zabezpieczeniu mojej jedzeniowej przyszłości postanowiłem ogarnąć syf, który zrobiłem wokół bazy. Ale tak nie do końca, bo całkiem mi się podobało, jak te niektóre rzeczy leżały po prostu luzem na ziemi. Udało mi się w końcu wypalić tygiel. Mam nadzieję, że jak wrócę z wyprawy, to będzie mi dane go użyć. Po ogarnięciu tego i owego pozostało mi tylko przygotować się do jutrzejszej wyprawy. A więc zrobiłem sobie zestaw nowych narzędzi, a te, które były już prawie na wyczerpaniu, postanowiłem zutylizować w pobliskim jeziorze. Poćwiczyłem sobie również rzucanie dzidą. Przygotowałem sobie ich kilka na wypadek, gdybym spotkał zwierzynę, która jest ode mnie szybsza. Ewentualnie, żeby rozprawiać się z tymi potworami, które strzelają. Tym razem nie miałem zamiaru uciekać przed potworami. Trzeba się w końcu nauczyć walki w tej grze. Przed pójściem spać zrobiłem sobie jeszcze dwa ogniska, żeby szybciej wypalić korzenie, które znalazłem. Zobaczcie tylko, jak niebo wyglądało tego wieczora. Gdy przygotowałem się i najadłem do syta, nie pozostało nic innego jak pójść spać. Napisz w komentarzu, czy podobał ci się ten odcinek. Elo.